Rzeczywistość pokazuje, że kryzys klimatyczny wywołuje zmiany pór roku, a to przekłada się na konieczność zmian w zarządzaniu uprawami. Krótsze zimy i wcześniejszy początek okresów letnich powoduje, że wiosny stają się gorętsze i coraz suchsze. W związku z tym rolnicy muszą odpowiednio zmienić swoje strategie gospodarowania wodą, aby móc lepiej dostosować się do nowej rzeczywistości. ArmoniKa w porównaniu z innymi standardowymi rozwiązaniami na bazie fosforu i potasu, produkt ArmoniKa można stosować w wydłużonym cyklu agrarnym dzięki silnemu stężeniu produktu i jego wyjątkowej równowadze potasowo-fosforowej. ArmoniKa dostarcza roślinom fosfor, który wspomaga ich wiosenne przebudzenie, poprawia ogólny wzrost i ukorzenienie, a jednocześnie zapewnia im dodatkową dawkę potasu, który jest kluczowym składnikiem odżywczym, podnoszącym jakość upraw oraz zwiększającym ich odporność na suszę i upały. Dobra równowaga potasowo-fosforowa optymalizuje też wykorzystanie azotu. Produkt ArmoniKa zwiększa plony i rentowność upraw. Działanie fosforu czy działanie potasu? Zdecyduj się na oba.